In my dream, I smell the barbecue.
We śnie czuję zapach gryla.
I hear children.
Słyszę dzieci.
A dog.
Psa.
And I see someone.
Widzę kogoś.
I think I see someone.
Przynajmniej tak mi się wydaje. To wszystko.
These things.
To nie moje życie.
None of it for me. I moved by roaring engines.
Towarzyszy mi tylko ryk silników.
I love warriors.
Walka.
We come from the night.
Noc. Cholerny świat. Tyle roboty na nic. I znowu muszę ruszyć tyłek, ale obawiam się, że tym razem nie będzie tak łatwo. Nie śpij, Blazkowicz, popilnuj chwilę, ja pójdę się odleć. O cholera, pelotki, ostrzał ze wszystkich stron, jakbyśmy lecieli przez pole minowe. Blazkowicz, idź na pokład główny i zaciśnij przewód paliwowy przy silniku numer 6. Ruchy. Weź narzędzia z szafki, potrzebne ci kleszcze i drut. Przewód jest w przedziale paliwowym. Ogień, zaciśnij przewód, do cholery. Widzę, nie jestem ślepy. Świetna robota, kapitanie, ale traćmy wysokość. Musimy coś zrzucić, inaczej będzie po nas. Ruszaj do ładowni i wywal wszystko przez luk towarowy. Gdybyś nie był pilotem, ciebie też bym wywalił. Trzymaj się, otwieram luk bagażowy. Odepnij skrzynię. Jezusie, ocieram się o powierzchnię. Nie krzycz, bo się stresuję. Trochę draniu, zaraz zginiemy. No i poszło. Super, wznosimy się. Wracaj do kokpitu. Wypchaj się, idę trochę poszperać.
Jakiś pancerz. Super. No to wracaj do kokpitu, Blazkowicz. Spokojnie, już idę. Wszystko w porządku tam na tyłach. Ostrzeliwują nas bazy trupiej główki. Już mam dosyć, w co się znowu wpakowałem, jestem już za stary na takie akcje. Mamy już lipiec 46, a wojna wciąż trwa i nie wiem, kiedy się skończy. Nie pomogło przejęcie różdżki przeznaczenia, ani rozbicie magicznej hołoty Himmlera w twierdzy Wolfenstein. Co do diabła? Fryca. Wskakuj do wieżyczki, Blasko, no już, strzelaj celnie i uważaj na naszych. Mam na ogonie kilku bydlaków, eskorta nie daje rady. Do cholery, są wszędzie. Właśnie widzę, nie musisz mówić. Uszkodzenia silników 6, 5, 4, pożar w kokpicie. No to chyba już po nas. Straciłem dwóch strzelców, wyciek paliwa, ledwo lecę. Niesamowite, Semp 1, właśnie ocaliłeś moją załogę. Dziękuję, Semp 1, ten bandyta właśnie miał mi przyciąć grzywkę. Ilu ich tam jest, bandyci z każdej strony. Ale są szybcy, słyszysz, jak im silniki wyją? W tym jazgocie nic nie słyszę. Ostrożnie, Blasko, takich myśliwców jeszcze nie widziałem. A ja owszem, jak byłem ostatnio na misji w tajnej bazie lotniczej, nazywali je chyba Kobra, to było na chwilę przed tym, jak wysłali mnie do Kugelstadt. Przed nami, leci prosto na nas, ognie. Śmierć puka do drzwi. Wzywa mnie. Nie mogę otworzyć. Mam wojnę do wygrania.
Jednak dychasz, ty farciarzu. Twarda z ciebie sztuka, Jezu Chryste. Pomocy. Sęp 1, zgłoś się. Masz tu apteczkę, użyj jej. W co wy się bawicie, pajace? Kondor 9, tu Sęp 1, jesteście za blisko, zróbcie mi miejsce. Odmawiam, Sęp 1. Mam problem z opanowaniem maszyny, muszę opuścić szyk, zrób mi miejsce, Fergus. Przyjąłem, Randall. Blasko, wciągnij radar, pociągnij za tę dźwignię przy migających lampkach. Wielkie dzięki, kapitanie. Rozumiem twój problem, Kondor 9. Mocno dymisz, a ze steru wycieka płyn, górne lotki szlag wam trafił. Tak, czuję, jakbym sterował betonową lodówką. Dzięki, Fergus, za... Kondor 9, zgłoś się. Cholera, tam są żołnierze. Kondor 9, zgłoś się. Tu Kondor 9. Kto mówi? Szeregowy Wyatt, 109. desantowa. Dobra, młokosie, słuchaj uważnie. Widzisz wolanik? Tak jest, ser. Chwyć mocno obiema rękami i pociągnij do siebie. Za żadne skarby nie skręcaj, trzymaj równo i pociągnij do piersi. Dobrze, ser. Chyba się udało, wyrównaliśmy lot. Szeregowy Wyatt, musicie zrobić jeszcze jedno. Postawcie kogoś przy bocznym włazie, będziecie mieli gości. Zrozumiałem, ser. Blazkowicz, otwórz drzwi kokpitu, przytrzymaj, żeby się nie zamknęły, a potem rób to, co ja. Gotowe? Nie. No to jazda. Chyba go popieprzyło. Straciłem oba myśliwce eskorty, o Boże, ilu już zestrzelili. Chyba jednak muszę skoczyć. Mam cię. Uwaga. Blasko, idziemy. Co robimy, kapitanie? Walczymy albo giniemy, jak zawsze.
Same as always.
Tak jest, ser. Drugi pilot nie żyje, ja dostałem w nogę, mocno krwawię, mam 71 ludzi, nie wiem, co robić. Zaraz przyjdę.
Jesteś, dzięki Bogu, Kondor 5 zestrzelony. Wyatt, rusz dupę. Sępy 1, 3, 4, 8, 9, zestrzelone. Blasko, podnieś go z podłogi. Dziękuję, sir. Nic mi nie jest. Do cholery. Fergus, jeśli teraz nie powstrzymamy trupiej główki, drugiej szansy nie będzie. Przegramy. W porządku, Gordon, zrozumiałem. Słuchaj, muszę spadać. Zbliżamy się do kompleksu trupiej główki. Chwyć się za jaja, Blasko, przygotować się na twarde lądowanie. Nic nie widzę, trzymać się.
It's the break of dawn.
16 lipca 46.
July 16, 1946.
Poranek.
Everything has gone to shit.
Wszystko poszło się pieprzać.
Nazi war machine is advancing at an astonishing rate.
Nazistowska machina wojenna porusza się naprzód z ogromną prędkością.
And we can't catch up.
Jest ciągle o krok przed nami.
Tactics are failing.
Taktyka zawodzi, mamy za mało broni i sprzętu, nikt nie wie dlaczego.
Outclassed and outgunned. No one knows why.
Wszystkich ogarnia desperacja.
People are getting desperate.
Ale nie mnie.
Not me.
Ja chcę wyrównać rachunki ze starym znajomym, zmienić bieg historii.
I'm here to see an old friend and settle the score. Turn this thing around.
Czy ktoś mnie słyszy?
Fergus, what's your status?
Fergus, co u ciebie? Blazkowicz, wpadliśmy tu w niezłe łajno. Jesteśmy uwięzieni w samolocie, a tymczasem jakiś opancerzony potwór z piekła rodem próbuje nas zeżreć.
Same problem here.
U mnie to samo, siedzę w tym cholernym wraku.
Shacked up inside the
Hej, to ty, szeregowy Wyatt, mignijcie latarką. Blasko, widzisz światło? Wyatt, zgaś latarkę, tak jest.
I see you. What can I do for you?
Widzę was, jak mogę wam pomóc? Stąd nic nie poradzimy, jesteśmy tu uwięzieni, ale może tobie uda się użyć przedniej wieżyczki w samolocie, mógłbyś ubić bestię. Zwykła broń nawet nie dośnie tej łajzy. Może mógłbyś tu dopłynąć, trzymaj głowę pod powierzchnią, a powinieneś dać radę.
Good plan, Fergus. Coming to you.
Dobry plan, Fergus, idę do was. Muszę się wydostać z tego wraku. O cholera, co to za bestia?
Jakoś się udało mu ominąć. Bestia trupiej główki. Powinienem go zabić wiele lat temu. Ostatnio udało ci się uciec, ale tym razem cię dorwę. Chyba będę musiał popływać. Uf, w ostatniej chwili. Trochę wyszedłem z wprawy od ostatniego razu. O, jaka miła niespodzianka. To pewnie tam się schował. Dobra, dopłynąłem. No chodź tu, pieseczku. Trochę ci ogon przystrzygę. No i załatwione. Gdzie oni są? A widzę. Ocalił nas pan, panie kapitanie. Uspokój się, smarkaczu. Dobra, Blasko, chcesz posłuchać mojego planu? Musimy przebyć tą piekielną plażę w jednym kawałku. Dobra, słuchaj, w tamtych okopach znajduje się gniazdo karabinów maszynowych. Rozwali nasz oddział na strzępy. Musisz się tam przedostać i zlikwidować ten karabin.
Over into those trenches and take
Po prostu biegnij, ile sił w nogach, prosto przed siebie. My tu zaczekamy i będziemy cię osłaniać. Rozumiem. Załóż to, dam ci znać, co się u nas dzieje. Dobra chłopaki, będziemy kłaść ogień osłonowy. Chwilę sobie odpocznę, zanim tam pójdę. To do następnego odcinka. Cześć.